Jak odżywiać się zimą? Myślę, że największy mit jest taki, że my zimą potrzebujemy więcej kilokalorii, bo w końcu jest zimno. A prawda jest taka, że zimą często nasza aktywność fizyczna jest dużo mniejsza, dni są krótsze, mniej wychodzimy na dwór, więc też mniej tym samym robimy kroków. Dlatego wbrew pozorom zimą często potrzebujemy nawet mniej kilokalorii niż wiosną czy latem. I to bardzo ważna uwaga, bo jeżeli będziemy myśleć przeciwnie, no to bardzo łatwo nam będzie zgromadzić dodatkowe kilogramy. Jak odżywiać się zimą? Nadal obowiązuje nas zasada zdrowego talerza. I kolejny mit, z którym ja się bardzo często spotykam, to to, że skoro mam jeść połowę talerza warzyw i owoców, to jakie to mają być warzywa i owoce, skoro zimą nie ma żadnych warzyw i owoców? Nieprawda, ponieważ jest masa różnorodnych warzyw, w tym też owoców, które możemy wykorzystywać właśnie zimą. Jeżeli chodzi o warzywa, to mamy masę kiszonek, kiszoną kapustę, kiszone ogórki, kiszone też kalafiory czy rzodkiewki. Możemy je zrobić samemu wcześniej w sezonie albo kupić w sklepach. Tego jest, ten asortyment jest coraz szerszy. Kolejne warzywa to nasze przetwory warzywne, które robiliśmy bądź kupowaliśmy wcześniej, czyli mogą to być też produkty konserwowe czasami, czy nasze jakieś sałatki z ogórków, czy z innych warzyw, które mamy zamknięte w słoiku. Poza tym cały repertuar warzyw mrożonych, czyli chociażby fasolka szparagowa, kalafior, brokuł. Właściwie te straty składników mineralnych czy witamin podczas mrożenia są bardzo małe. One są nawet porównywalne do tych strat, które są w czasie transportu w sezonie warzyw do sklepu, więc te straty są naprawdę minimalne i podobne straty są przy mrożeniu. Dlatego zachęcam do tego, żeby poszerzać swój asortyment właśnie warzyw o warzywa mrożone. Poza tym zostają nam warzywa okopowe, czyli buraki, marchewka, pietruszka, seler. Z nich możemy wyczarować różne zupy, możemy zrobić z nich sałatki, surówki, upiec je w piekarniku i będą fajnie wypełniały połówkę tego naszego talerza. Więc nieprawdą jest, że zimą nie ma warzyw, mimo tego, że nic nie rośnie zimą, ale mamy naprawdę ogromny repertuar tych warzyw. Jak zwiększyć ilość warzyw w naszej diecie, szczególnie zimą? Po pierwsze, gotujmy zupy krem. Tam, kiedy mamy taką miseczkę trzysta mililitrów, to co najmniej dwieście gramów mamy warzyw, więc naprawdę bardzo dużo. Może to być cukinia, kalafior, brokuł, pomidory. Właściwie wszystko zależy od naszej wyobraźni. Róbmy różnorodne surówki do obiadu. Może to być też sałata po prostu, czy szpinak skropiony winegretem, ale może być starta marchewka, surówka spora. Naprawdę tutaj też wbrew pozorom zimą mamy spory repertuar tych składników. Kolejna rzecz to na przekąski zabierajmy ze sobą warzywa w słupki. W ogóle fajnym pomysłem jest, żebyśmy mieli w lodówce już pokrojone warzywa w słupki, więc kiedy przychodzi nam ochota na coś słodkiego, otwieramy lodówkę i nie wyciągamy batona, tylko mamy pokrojoną na przykład gotową już marchewkę, która jest też bardzo smacznym rozwiązaniem. A jeśli mamy ochotę na słodkość, to zachęcam, by wybierać owoce, szczególnie owoce w formie pieczonej albo duszonej. Mogą to być śliwki, jabłka czy gruszki, posypane cynamonem fajną pełnią funkcję takiego deseru. A jeżeli chcemy coś pochrupać, na przykład przy wieczornym oglądaniu telewizji, to wtedy Na przekąskę możemy wybrać owoce liofilizowane. Będzie zdrowo, chrupiąco, smacznie, a tym sposobem też dostarczymy masę przeciwutleniaczy, witamin i bardzo fajnego smaku. Życzę wszystkim, żeby także jesienią odżywiać się zdrowo, żeby szukać rozwiązań, a nie przeszkód, bo ten czas także jest obfity w masę warzyw i owoców, o których mówiłam wcześniej.